Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. Niedawno na jednym z instagramowych profili u jednej z osób, nie będę mówił wprost, żeby się jakoś personalnie nie znęcać nad nikim, znalazłem taką wypowiedź, sugestię, dywagację na temat tego, że Jezus swoim zachowaniem czy swoją postawą, swoim sposobem bycia tak naprawdę działał wbrew regułom tego, co moglibyśmy nazwać dzisiaj N V C czy Non-Violence Communication, czyli wbrew, czy niezgodnie z zasadami komunikacji bez przemocy, czy w ogóle generalnie wygląda na to, że z perspektywy współczesnych kryteriów swoim zachowaniem, swoją postawą, swoją misją byłby przemocowy. I tak się zastanawiałem, czy jak się do tego odnieść. Oczywiście nie muszę, ale jakoś ta, ta narracja, ta opowieść jest na tyle w moim przekonaniu jakoś zbudowana na pewnym biblijnym fundamentalizmie i na tyle wprowadzająca zamęt, że jakoś zainspirowała mnie do tego, żeby parę kwestii może w tej sprawie nagrać, czy uporządkować, czy przemyśleć. Po pierwsze, taka moja intuicja była od razu następująca. Skoro czytamy Słowo Boże w taki sposób, to może weźmy sobie za ideał Samsona, prawda, którego, nad którym spoczywał Duch Boży, pozytywne doświadczenie, prawda? I ten Samson wziął oślą szczękę i w mocy Ducha Bożego powybijał, prawda, Filistynów tą oślą szczęką i to, to szło bodajże w dziesiątki, prawda? No to skoro tak, no to może faktycznie spróbujmy chwycić za jakąś, nie daj Panie Boże, oślą szczękę i wymierzyć sprawiedliwość Bożą tym, którzy jakoś zaleźli nam biblijnie za skórę, prawda? To oczywiście jest jakaś moja ironia, ale jeśli spróbujemy zrozumieć tak naprawdę, jaka jest natura misji sędziów, królów, proroków w Starym Testamencie, to widzimy, że ich postawa jest mocno odbiegająca od tego w zasadzie, jaka ona powinna być zgodnie z nowotestamentowym ideałem, z tym, co głosi Jezus. I nie dlatego, że... E, znaczy przede wszystkim dlatego, że oni są jeszcze w drodze do pełni objawienia. Prawda? Oni dopiero wzrastają, czy ich misja rozwija się w kierunku pewnej, pewnego celu, pełni, którą wyznacza Jezus i wszystko to, co będzie w Kościele, czy dzisiaj powinno być dla nas wzorem czy, czy ideałem, jest Czy zaczyna się wraz z tą pełnią, więc misję proroków, postawę sędziów i przede wszystkim ich sposób funkcjonowania czy bycia należy zawsze interpretować w tym kluczu, jako pewna droga do pełni objawienia, która jeszcze na pewnych etapach ich życia czy rozwoju nie zrealizowała się w swoim całokształcie. To jest oczywiste. Fakt prosty, kiedy Jezus mówi o Janie Chrzcicielu, że jest największy spośród synów ludzkich, prawda, bo on zamyka ten cykl starotestamentowych proroków, a z drugiej strony jednocześnie można powiedzieć, Jezus mówi, że jest najmniejszy w Królestwie Niebieskim, ponieważ jest jeszcze cały czas tego klucza Starego Testamentu, choć wprowadza nas w nowy. Dlatego misja, postawa i zachowania proroków ze Starego Testamentu, oczywiście one też trzeba uwzględnić fakt, że są pisane, że to jest narracja, która następuje <clears throat> po ich życiu, często to są opowieści z, z ogromnej perspektywy, w ogromnym oddaleniu pisane, więc one są ubrane w pewien styl funkcjonowania i myślenia tamtych czasów. To dodatkowo utrudnia nam, czy wręcz uniemożliwia jakąś próbę wzorowania się na ich konkretnych zachowaniach, prawda? I na sposobie, w jaki oni funkcjonowali tak literalnie po prostu. Druga sprawa, kiedy myślę sobie o fundamentalizmie biblijnym, to myślę o wybieraniu pewnych fragmentów Pisma Świętego, szczególnie tych, które jakoś opisują postawę Jezusa, prawda, że tam wyrzuca kupców ze świątyni, albo mocno, tak ostro mówi do faryzeuszów, groby pobielane, pewne, pełne trupich, trupich kości, wszelkiego plugastwa, albo kiedy widząc zatwardziałość serc faryzeuszy, prawda, spogląda na nich z gniewem, zasmucony z powodu ich zatwardziałości. Nie, to są dokładnie słowa Pisma. Jest wiele takich fragmentów, które kiedy sobie je śledzimy czy czytamy, to możemy mnóstwo w nie wprojektować, tak, z obszaru swojej wyobraźni, swoich przekonań czy swojego sposobu myślenia, jak na przykład to mogło wyglądać. No weźmy taką scenę wyrzucania ze świątyni. Dla jednych to Jezus w tej scenie będzie jakimś skrzyżowaniem, nie wiem, Chucka Norrisa i Jean-Claude Van Damme'a po prostu i, i będzie rozwalał tam system skrzynki i owce i wszystko inne, prawda? A dla innych w ich wyobrażeniu będzie przesuwał się pomiędzy tymi skrzynkami jak, nie wiem, baletnica, delikatnie rąbkiem palca strącając je na ziemię z niesłabnącym uśmiechem przykrytym na usta, prawda? My nie mamy tak naprawdę obrazu tego, jak te sceny, jak te sytuacje wyglądały. Mamy krótki, oszczędny opis biblijny i warto w niego nie wprojektowywać swoich przekonań na temat tego, czy Jezus w tym, tej scenie bardziej pałał gniewem, czy mniej, czy wychodziła z niego złość, czy, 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 czy co, prawda? To jest, to nie jest zgodne w ogóle z metodologią interpretowania samego tekstu. A metodologia jest taka, że mamy tekst i spróbujmy zobaczyć, co w tym tekstie biblijnym się kryje.
Więc przede wszystkim zasadniczo wszystkie te biblijne teksty mówią o tym, że w pewnych sytuacjach Jezus okazuje gniew. I czy to wyrzucając kupców ze świątyni właśnie, czy surowo odzywając się do faryzeuszów, czy właśnie w tych innych kilku momentach, kiedy jest zasugerowane wprost, czy wprost powiedziane, że Jezus manifestuje w jakiejś formie gniew. I teraz, co to znaczy, że Jezus pokazuje, czy ujawnia gniew? Czy to faktycznie jest coś takiego, co moglibyśmy postawić w kontrze do zasad tej współcześnie rozumianej komunikacji bez przemocy? Czy Jezus jest w tym przemocowy? No, moi drodzy, pamiętajmy o tym, że Jezus, jeśli myślimy o nim tak od strony teologicznej, to jest osobowością niedotkniętą grzechem pierworodnym, jego skutkami, prawda, jest bez grzechu, w związku z tym jest wewnętrznie spójny i zintegrowany. W związku z tym nie wychodzi z niego, czy nie, ma, nie manifestuje się w jego postawie czy zachowaniu żadna forma dezintegracji, żadna forma braku panowania nad sobą, żadna forma, powiedzmy, takiej słabości, która w ludzkiej przestrzeni, w ludzkiej świadomości byłaby implikowana, czy byłaby powodowana przez zranienia, przez grzech, przez nieopanowanie, przez jakąś namiętność, przez takie rzeczy, które zazwyczaj nami sterują i które sprawiają, że nas, nasz gniew jest nośnikiem tego typu, można powiedzieć, przekazu. Tak? Jest w nim, jest w nim wiele złości, jest w nim wiele agresji, jest w nim wiele e, ukrytych gdzieś, stłumionych, skondensowanych negatywnych uczuć, doświadczeń, przeżyć, wyobrażeń, wspomnień, które w pewnych sytuacjach eksplodują. Jeśli u Jezusa tego nie ma, to można powiedzieć, że Jego gniew jest w jakimś sensie reakcją nie, nie tylko emocjonalną, ale też reakcją strategiczną, tak, nad którą On panuje i nad którą uruchamia wtedy, kiedy ma świadomość, że nie da się inaczej dotrzeć do zatwardziałości, do zatwardziałego serca, tylko trzeba, można powiedzieć, tą miłość swoją objawić w sposób mocny. Tak jak się miłość Boga objawia czasami w łagodnym powiewie, czasami w takim potężnym wstrząsie, można powiedzieć. Tak samo Jezus, można powiedzieć, jakoś też strategicznie, tak, i celowo, tak, panując nad swoimi sposobami zachowania, tak, aplikuje je do określonych sytuacji. I należy domniemywać, że robi to w sposób całkowicie świadomy i mając to w kontroli. Nie tak jak my, że wybuchamy tak bez kontroli, tylko mając to w kontroli w taki sposób, że wtedy, kiedy chce i wie, że musi okazać gniew, tak, to, to czyni i ten jego gniew nie jest nasycony całą tą negatywnością, w której, którą nasycony jest nasz gniew. Dlatego, że my jesteśmy grzesznikami, my jesteśmy dotknięci grzechem pierworodnym, jesteśmy dotknięci zranieniami i nasz gniew jest nośnikiem, tak, wszystkich tych negatywizmów, powiedzmy, w których nie ma w Jezusie.
Dlatego próba pokazywania tych obrazów, w których Jezus reaguje z gniewem, jest to jakaś forma takiej gwałtownej, tak strategicznie można powiedzieć, dobranej, okazanej reakcji emocjonalnej ze względu na to, że wie, że nie ma innej możliwości jak gdyby wstrząsnąć tymi, którzy, czy dotrzeć do serca tych, którzy zabarykadowali się w swojej tak zwanej sklerokardii, tak, czyli, czyli zatwardziałości serca. To jest, to jest, można powiedzieć, świadomy i celowy przekaz miłości, który ubrany jest właśnie w taką formę, wiedząc, że łagodność i delikatność nie jest w stanie ich serc skruszyć. Czy y, możemy się tym usprawiedliwiać? No nie, dlatego że nasz gniew nigdy nie jest taki. Nasz gniew nigdy nie będzie, y, nie jesteśmy w stanie, można powiedzieć, skopiować tej postawy Jezusa, a tym bardziej uczynić jej jako matrycy dla naszego postępowania, ponieważ w nasz gniew zawsze podłącza się cały szereg rozmaitych negatywizmów, których nie jesteśmy w stanie powstrzymać. Dlatego można powiedzieć, z perspektywy tego, co, tego, co czyni Jezus, nie? Nasze postępowanie jest zawsze uwikłane w te negatywizmy, które można by nazwać czymś przeciwnym do zasad komunikacji bez przemocy. Jeśli ulegniemy tym, tym naszym namiętnościom, jeśli odpalimy je w gniewie, to nigdy to nie jest pozytywne doświadczenie. Oczywiście my to możemy usprawiedliwić z tego względu, że no czasem no nie jesteśmy ludźmi właśnie, jesteśmy grzeszni, dlatego nam się uruchamia coś, czego często byśmy nie chcieli. Ale święty Paweł ma dla nas radę, nad którą powinniśmy pracować. Mówi o tym w liście do Filipian cztery, piąty werset, tak? Kiedy mówi najpierw w czwartym wersecie radujcie się, bracia, jeszcze raz powtarzam, radujcie się, a potem w piątym niech będzie wszystkim, znana wszystkim wasza wyrozumiała łagodność. Tam jest słowo epieikes greckie, które znaczy dokładnie, ono jest przetłumaczone jako wyrozumiała łagodność, ale ono ma kilka znaczeń de facto. Chodzi o łagodność, wyrozumiałość, życzliwość, dobroć, uprzejmość. Prawda? Te pięć znaczeń w zasadzie. A więc my tym mamy, gdyby to jest nasza strategia, to jest to, co powinniśmy okazywać drugiemu człowiekowi i w tym możemy naśladować Jezusa. Natomiast nie jesteśmy w stanie naśladować Go w, w gniewie, ponieważ pod nasz gniew zawsze podłącza się, zawsze jest nośnikiem czegoś tego negatywnego, czego nie ma w Jezusie. Dlatego Reguły, ten non-violence communication, one są regułami dla nas. To jest pewien styl, którego my powinniśmy się uczyć, ponieważ Jezus go ma, doskonale wiemy w wielu sytuacjach, kiedy, kiedy mówi o tym, że no na przykład jestem cichy i łagodny dokładnie, czyli cichy, cichy dokładnie, to znaczy to słowo, które moglibyśmy przetłumaczyć jako łagodny i pokorny sercem. Prawda? Jestem łagodny. Łagodność jest elementem natury Jezusa. Łagodność jest elementem priorytetowym w nim. Czuła łagodność, delikatność, miłość. Natomiast potrafi zamienić ją w inną strategię wtedy, kiedy trzeba, prawda? I zareagować w sposób taki, jaki obserwujemy często w Biblii. Natomiast my tego nie potrafimy w taki sposób, więc naśladujmy go w łagodności, w delikatności, w czułości, w miłości, a pracujmy nad naszym gniewem, żeby jak najmniej było w nim tych elementów, które nam się w niego właśnie wsączają i które są nosiciela, nośnikiem tego, co negatywne. Więc to nie w stronę usprawiedliwienia naszego gniewu, tylko w stronę, bo nad tym trzeba pracować, tylko w stronę wzrastania w łagodności, w miłości powinna iść nasza praca nad sobą. Bądźmy łagodni i nie usprawiedliwiajmy naszego, naszych nieadekwatnych, znaczy adekwatnych, tak, ale niewłaściwych reakcji emocjonalnych, manipulując tekstami biblijnymi i traktując je w sposób, czy interpretując je w sposób fundamentalny, fundamentalistyczny wręcz. Tyle myślę, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Z Bogiem.